Coraz częściej mówi się o tym, że skarbówka ma dostęp do naszego konta i widzi przelewy, jakie otrzymujemy i wysyłamy. To brzmi jak totalna inwigilacja i brak prywatności i nawet zwykłe przelewy od rodziny mogą zostać wzięte pod lupę i narazić nas na niemiłe konsekwencje. Dziś dowiesz się, skąd urzędy skarbowe mają o Tobie tyle danych i na co trzeba w związku z tym uważać, bo możesz popełnić kosztowny błąd nawet nieświadomie. Zapraszam do filmu. Nazywam się Grzegorz Grabowski, jestem partnerem w Kancelarii Księgowo-Doradczej WMP. Jeśli potrzebujesz księgowości lub doradztwa podatkowego, zapraszam na wmp.pl. Prowadzę także kanał i serwis Wynajmistrz, w ramach którego dostarczam wiedzę podatkową i nie tylko, wynajmującym, inwestorom oraz przedsiębiorcom, przede wszystkim z branży nieruchomości. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co się dzieje w podatkach i nieruchomościach, to zasubskrybuj mój newsletter, a co tydzień znajdziesz w swojej skrzynce merytoryczną wiedzę. A jeśli lubisz czytać, to zapraszam na sklep.wynajmistrz.pl, gdzie znajdziesz najlepsze książki o nieruchomościach, podatkach i inwestowaniu. Skąd fiskus tyle o nas wie? Obecnie Urząd Skarbowy ma dostęp do co najmniej kilku źródeł, które codziennie karmią jego systemy informacjami na nasz temat. Jednym z najważniejszych źródeł jest JPK, czyli jednolity plik kontrolny, wysyłany do fiskusa głównie przez przedsiębiorców. Są różne rodzaje JPK-ów. Przede wszystkim te zawierające sprzedaż i zakupy VAT każdego przedsiębiorcy, ale także są takie zawierające wszystkie faktury, Twoją książkę przychodów i rozchodów i inne ewidencje. W tych danych jest naprawdę sporo informacji. Na przykład specjalnie oznaczone są transakcje między podmiotami powiązanymi, czyli na przykład między Tobą a Twoją spółką. Do tego za chwilę będzie obowiązkowy KSeF, czyli Krajowy System e-Faktur. Prawie każda faktura krajowa będzie dostępna dla fiskusa w czasie rzeczywistym. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej, dotyczący przede wszystkim przedsiębiorców. Jednak dane o Tobie, które może analizować fiskus, pochodzą także z ZUS-u, od notariuszy, z rejestrów sądowych, a nawet od operatorów płatności, czyli firm obsługujących karty i płatności internetowe. Do tego jest jeszcze dyrektywa DAC7. Na jej podstawie platformy cyfrowe typu Allegro, OLX, Vinted, Booksy, Airbnb czy Booking.com mają obowiązek przekazywać do urzędu dane o użytkownikach, którzy sprzedają towary, świadczą usługi czy wynajmują nieruchomości za pośrednictwem tych platform. To znaczy, że jeśli zarabiasz na sprzedaży rzeczy w internecie albo oferujesz mieszkanie, na przykład turystom, te dane również trafiają od niedawna regularnie do fiskusa.
Najprostszy przykład. Wejdź na swoje konto w e-Urzędzie Skarbowym i zajrzyj do zakładki Akty notarialne. Umowy kupna, sprzedaży i darowizn mieszkań, to wszystko jest tam automatycznie dostępne. A teraz coś dotyczące każdej osoby, nie tylko przedsiębiorcy. Od 2022 roku Urząd Skarbowy może zażądać od banku informacji o Twoim koncie, nie informując Cię o tym na podstawie artykułu 48 ustawy o Krajowej Administracji Skarbowej. Urzędnicy poznają liczbę Twoich rachunków, saldo, historię przelewów, wpływy i wydatki. Co gorsza, nie musisz być podejrzany o przestępstwo, żeby jakiś urzędnik mógł zajrzeć w Twoje konto. Wystarczy ogólna przesłanka i decyzja naczelnika urzędu. Co więcej, Twoje konto może w podobny sposób zostać zablokowane. Te blokady są robione przez STIR, system, który pozwala na zamrożenie środków nawet na 72 godziny, z możliwością przedłużenia do 3 miesięcy. Oczywiście, według naszej informacji te dostępy do konta nie są masowe, ale są możliwe i nie wiadomo, czy jakiś urzędnik nie będzie tego nadużywać. Niezależnie od tego warto o tym wiedzieć i mieć to w pamięci podczas dokonywania operacji na swoim koncie. A na koniec dodajmy do tych źródeł także centralne repozytorium kas, zarządzane oczywiście przez szefa kas, do którego spływają dane ze wszystkich kas fiskalnych online. To są dane dotyczące detalicznej sprzedaży sklepu, dostarczane do fiskusa praktycznie w czasie rzeczywistym. Najczęstsze problemy podatników. Pierwszy problem to tak zwane przychody z nieujawnionych źródeł. Fiskus po prostu zadaje Ci pytanie: skąd miałeś na to pieniądze? Przykładowo, kupiłeś luksusowy samochód za 500 tysięcy złotych, ale w Twoich zeznaniach podatkowych nie ma dochodów, które pozwoliłyby na taki zakup. Jeśli nie masz dobrego wytłumaczenia, skąd wziąłeś pieniądze na auto, skończy się naliczeniem 75% podatku sankcyjnego od kwoty, której pochodzenia nie wyjaśnisz. I to jest akurat realny przykład opisany niedawno w mediach. Urząd nie musi nikogo łapać na gorącym uczynku, może to zrobić po dłuższym czasie. Porówna, dzięki danym ze swoich systemów, Twoje wydatki z dochodami z deklaracji i zapyta, dlaczego jedno nie zgadza się z drugim. Druga sytuacja, która może narobić Ci problemów, a jednocześnie jest łatwo zauważalna w systemach fiskusa, to wysokie koszty w działalności gospodarczej i w związku z tym wykazywanie niskich dochodów albo wręcz strat przez dłuższy czas. Fiskus może zapytać, czy przypadkiem nie masz jakichś nieudokumentowanych przychodów, bo na przykład bierzesz od klientów gotówkę i nie wykazujesz sprzedaży. Trzeci problematyczny temat to gotówka. Przykładowo prowadzisz firmę i regularnie wypłacasz z konta, na które fiskus może zaglądać, duże kwoty w gotówce. To aż pachnie szarą strefą i wypłatami dla pracowników pod stołem.
Fiskus monitoruje też przekroczenie limitu VAT 200 tysięcy złotych, w przyszłości 240. Masz przychód z działalności, fiskus zauważy Twoje obroty powyżej 200 tysięcy i prawie automatycznie dostajesz pytanie. Proszę wyjaśnić, dlaczego nie jest Pan, Pani czynnym podatnikiem VAT. Fiskus może też zauważyć to przekroczenie limitów w bardziej skomplikowanych sytuacjach. Na przykład, gdy łączysz działalność z najmem prywatnym, bo ten najem prywatny też liczy się do limitu i może się okazać, że przekroczyłeś limit kilka lat temu, tylko o tym nie wiesz. A odkręcanie tego kilka lat wstecz nie jest łatwe, na pewno jest kosztowne. Darowizny to częste źródło wpadek. Darowizny to temat często bagatelizowany. W rodzinie czy między przyjaciółmi przelewamy sobie różne kwoty, nierzadko duże. I sporo osób zapomina o tym, że jeśli nie dopełnimy formalności, może się to źle skończyć. W naszym kraju darowizny od najbliższej rodziny, rodziców, dzieci, rodzeństwa są zwolnione z podatku, ale pod jednym warunkiem. Trzeba je zgłosić na odpowiednim formularzu w ciągu 6 miesięcy. A jeśli to darowizna pieniężna, to musi być zrobiona przelewem. Jeśli nie dopełnisz tych obowiązków, urząd może naliczyć 20% podatku sankcyjnego. I to się nie przedawnia, czyli urząd może znaleźć na Twoim koncie przelew sprzed 10 lat i zażądać podatku, bo nie dokonałeś zgłoszenia darowizny. A jeśli próbujesz wyjaśnić pochodzenie jakichś środków darowizną od rodziny, to tym bardziej spodziewaj się sankcji. Takich przypadków jest naprawdę sporo. Przelewy między rodzeństwem albo w małżeństwie z rozdzielnością majątkową, na różne cele, z różnymi opisami przelewów, na różne, często wysokie kwoty. I bardzo często bez dopełnienia formalności. A dla darowizn dla osób spoza najbliższej rodziny sprawa jest jeszcze bardziej skomplikowana, bo tam obowiązują limity zwolnień, po przekroczeniu których trzeba zapłacić podatek. Flipy i działki. Wielokrotnie już mówiłem na tym kanale o tym, że flipów nie można rozliczać prywatnie, czyli trzeba w ramach działalności. W jednym z filmów opisałem nawet dość szczegółowo przypadek pewnej podatniczki, która zrobiła 4 flipy bez działalności, a po kilku latach w wyniku kontroli fiskusa drogo za to zapłaciła. Nie będę powtarzał informacji z tamtych filmów, powiem tylko, że fiskus o Twoich transakcjach nieruchomościowych wie prawie wszystko. Widzi akty notarialne, przelewy na koncie, wyciąganie gotówki z konta, żeby zapłacić ekipie, no i oczywiście zeznania roczne. W praktyce więc ciężko liczyć na to, że urząd nie zauważy Twojego handlu mieszkaniami. Podobnie może to wyglądać w przypadku sprzedaży działek. Tutaj najczęściej jest problem z VAT-em. To jest, sprzedając działkę, często po prostu sprzedajemy i mamy kasę. A nierzadko w przypadku działek, nawet sprzedawanych prywatnie, które były w naszej rodzinie przez długi czas, pojawia się VAT, który należy rozliczyć. I znowu, trudno liczyć, że fiskus tego nie zauważy, bo ma wszystkie informacje w swoich systemach.
Fiskus działa coraz sprawniej. Nie jest tak, że fiskus stał się ostatnio jakoś bardziej żądny krwi, czyli naszych podatków. Po prostu działa coraz sprawniej i ma do tego coraz więcej narzędzi. Urzędnicy mają dostęp do różnych źródeł informacji. Mówiłem o nich na początku tego filmu i, co ważniejsze, potrafią te dane z różnych systemów ze sobą łączyć. Nie robi tego jednak najczęściej człowiek, ale zaawansowany system wspomagany przez sztuczną inteligencję. I dlatego mówi się, że w tym momencie fiskus praktycznie nie ma nietrafionych kontroli, bo automatycznie wynajmuje podatników, których warto skontrolować. Powtarzam więc, nie warto liczyć na to, że urząd skarbowy czegoś nie zauważy. To nie jest już pytanie czy, ale kiedy. Oczywiście w pierwszej kolejności fiskus bierze na celownik wyższe kwoty, które może ugrać, ale z czasem systemy pozwolą na dobranie się nawet do tych niewielkich przewinień podatników, o których wcześniej myśleliśmy, że są poza radarem urzędu. Jeśli chcesz wiedzieć, jak legalnie i bezpiecznie płacić niższe podatki, żeby spać spokojnie i żeby w razie czego, nawet jeśli urząd się odezwie, być po prostu dobrze przygotowanym, to kliknij w pierwszy link w opisie i umów się na konsultację z jednym z doradców podatkowych z naszego zespołu. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.